Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Pogoda nie jest jakoś specjalnie sprzyjająca, ale z uwagi na to, że nie pada deszcz, temperatura wynosi te kilkanaście stopni na plusie, pszczoły pracują naprawdę przepięknie. Latają bardzo intensywnie, wykorzystują każdy moment, aby zebrać trochę pyłku, nektaru. Sytuacja w rodzinach, jeżeli chodzi o pokarm, zaczyna się robić kiepska, dlatego bardzo bacznie obserwuję prognozy pogody. Z tego co widzę, ma się ona poprawić. W niektórych regionach kraju już jest coraz lepiej. No i te rozpogodzenia mają przyjść i tutaj do mnie, więc mam nadzieję, że niedługo pogoda się poprawi i będziemy mogli normalnie rozpocząć pracę. Z takich plusów jest to, że udało mi się rozpocząć pierwszą hodowlę matek w tym roku. Mam pierwsze przyjęcia larw, więc jestem bardzo zadowolony. Myślałem, że będzie gorzej, że nic z tego nie będzie, ponieważ pogoda nie jest niesprzyjająca i też nie miałem zbyt wielkich oczekiwań. Przełożyłem zaledwie chyba dziesięć larw, więc niewielką ilość, ale pszczoły pociągnęły, więc mam nadzieję, że niedługo już to rozpocznie się na dobre. Będę mógł nieprzerwanie hodować matki. Myślę, że do początku sierpnia. Niedługo przygotowuję cieplarkę i tak dalej, więc jak już to się zacznie, to wszystko będzie szło, mam nadzieję, zgodnie z planem. Uda mi się wymienić oczywiście te starsze matki. Dodatkowo matki będą mi niezbędne do tego, aby tworzyć nowe odkłady w tym roku. Oczywiście też wspomnę o tym, że na razie nie mam w planach sprzedaży matek, ponieważ dostaję wiele pytań, ale na razie nie planuję takiej hodowli, aby te matki oferować do sprzedaży. Staram się hodować na własne potrzeby. Tak jak widzimy, w nadstawce jest oczywiście pusto. Nawet te niewielkie ilości, którymi się chwaliłem niedawno, zostały wyjedzone, więc po prostu rodziny w tej chwili będą musiały wszystko zacząć całkowicie od zera. W celu zasilenia słabszych rodzin, tak jak to wspominałem też na jakimś z poprzednich filmów, zabrałem ramki z czerwiem na wygryzieniu z tych rodzin najsilniejszych. Dzięki temu słabsze rodziny zyskały niewielkie wsparcie, które w perspektywie czasu będzie miało znaczący wymiar. Natomiast rodziny te silne, dzięki temu, że już zaczynamy powolutku je hamować, one nie wejdą w nastrój rojowy i będą w pełnej mocy produkcyjnej na kwitnienie rzepaku. Oczywiście nigdy nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć. Czasami mamy normalną wiosnę, gdzie sezon przebiega w sposób taki, powiedzmy, przewidywalny i wtedy musimy starać się o to, aby rodziny były w jak największej sile, ponieważ one są w stanie zapewnić nam fajne zbiory miodu, ale czasami mamy takie lata jak na przykład ten, gdzie kwiecień uważam, że jest znacznie gorszy niż nawet marzec i w związku z tym te silne rodziny, jak tylko pogoda się poprawi, zamiast zbierać miód, mogą nam niestety zacząć wchodzić w nastrój rojowy i tego chcemy uniknąć. Tak naprawdę te silne rodziny są bardzo fajne, jeżeli chodzi o ogólnie uzyskiwanie wyników, Jeżeli mówimy tutaj głównie o produkcji pyłku, miodu czy produkcji odkładów, tak silna rodzina jest w stanie dać nam zupełnie lepsze rezultaty niż rodzina słaba, która wymaga opieki, ale silne rodziny też wymagają większego doświadczenia, ponieważ aby ten potencjał wykorzystać, trzeba naprawdę wiele rzeczy być w stanie przewidzieć. Ogólnie jestem takiego zdania już od dawna, jak tylko zacząłem zajmować się tymi pszczołami troszkę bardziej na poważnie, że pszczelarstwo jest tak naprawdę sztuką rozwiązywania problemów. Przy każdym przeglądzie, każdym wyjeździe na pasiekę mamy do czynienia z różnymi problemami i od tego, w jaki sposób sobie z nimi radzimy, zależy, czy jesteśmy dobrymi pszczelarzami, czy po prostu słabymi. I im ktoś bardziej skutecznie jest w stanie rozwiązywać problemy, tym tak naprawdę uzyskuje lepsze rezultaty. Zajrzymy sobie, słuchajcie, jeszcze tutaj do odkładu, który został przełożony kilka dni temu. Zimował on w odkładówce sześcioramkowej. Z uwagi na to, że już zaczął fajnie się rozwijać, przełożyłem go do normalnego ula. Na razie nie wymaga on jakoś specjalnie interwencji, ponieważ ma miejsce na pewno, ale sprawdzimy na szybko, jak to wygląda. Też z uwagi na to, że nie chciałem się rozpalać podkurzacza, nie będziemy po prostu przeszkadzać rodzinom tym typowo produkcyjnym, które w tej chwili mają gdzieś tam nadstawki, ponieważ to zawsze zaburza gdzieś tam pracę, takie niepotrzebne zaglądanie. Zobaczymy, czy pszczoły pozwolą nam tutaj zajrzeć bez użycia dymu. Pogoda nie jest zbyt sprzyjająca niestety. Niedługo zrobi się ciepło, ponieważ na razie niestety temperatury nie są zbyt fajne. Zobaczcie, jak to wygląda, tak? W taki sposób mamy tutaj zaczerwione ramki. W narożnikach pojawia się świeży nakrop, więc też bardzo fajnie. Może pokusimy się o wyjęcie jeszcze jakiejś ramki. Więc tutaj rozwój będzie w najbliższych dniach bardzo intensywny. Matka oczywiście z mojej hodowli. Tak, i mamy tutaj, słuchajcie, matkę. Może wam nawet pokażę z bliska do kamery. Tak widzimy, piękna matka. Jestem z niej naprawdę dumny. Ogólnie jest to dla mnie też ogromna pasja, nie tylko zajmowanie się pszczołami, ale również hodowla matek. Coraz bardziej się w to wkręcam tak naprawdę. Sprawia to ogromną satysfakcję. Czekam tylko, że będzie ciepło. Nawet dzisiaj założyłem sobie już trochę lepszą bluzę z firmy Fabio. Zawsze mam kilka kompletów i gdzieś tam starszy model, powiedzmy, wykorzystuję. Wczesną wiosną, kiedy pszczoły czasami potrafią usiąść, jeszcze zdefekować gdzieś tam na pszczelarza, bo często są gdzieś tam jeszcze przed oblotem. Natomiast w tej chwili mam nadzieję, że już mi nowej bluzy nie ubrudzą.
I też czekam, ponieważ ta bluza bardzo fajnie się sprawdza w momencie, kiedy jest oczywiście gorąco. Często mam po prostu na sobie podkoszulek, a tak jak wiecie, ja pracuję normalnie w bluzie, w kapeluszu podczas sezonu, aby ograniczać ilość użądleń. Pracuję po kilkanaście godzin dziennie przy samych pszczołach, plus jeszcze gdzieś tam praca poza tym, więc taka bluza fajnie się sprawdza, ale w tym roku muszę cały czas coś zakładać pod tą bluzę, ponieważ inaczej bym po prostu zmarzł. Ale mam nadzieję, że niedługo będzie można wykorzystać jej potencjał. Tutaj mam również rodzinkę, która została przełożona do normalnego ula. Zimowała ona tak samo w odkładówce sześcioramkowej. I też to pokazuje, jak fajnie nawet takie słabe odkłady się rozwijają, jeżeli tylko są zdrowe i mają dobrej jakości matki. Tutaj mamy też matkę zupełnie inną, ale też z mojej hodowli. Tak, jeszcze na razie ona została zostawiona na dziewięciu ramkach. Mamy matę, ale też to wszystko coraz fajniej wygląda. I w tym roku, z uwagi na to, że sezon się opóźnia, to myślę, że nawet takie rodziny zdążą się rozwinąć na rzepak, ponieważ jeszcze na razie u mnie tutaj do rzepaku brakuje. Wiem, że już w niektórych regionach Polski zaczyna kwitnąć. Może nawet nie będziemy jakoś specjalnie grzebać. Wyciągniemy, pozwolimy sobie po prostu wyciągnąć ewentualnie tej ramkę ze środka. Zobaczymy tylko, jak wygląda jakość czerwienia. Środkowa ramka również bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi o zaczerwienie, wykorzystanie tej powierzchni plastra. W narożnikach mamy już też świeży nakrop. Rodzina nie była w żaden sposób podkarmiana. Tak, tutaj ewidentnie czerw na wygryzieniu, młode pszczółki, które się wygryzają. Jak to wszystko się wygryzie, to za tydzień ta rodzina będzie naprawdę bardzo silna. I mimo że wyszła w takiej, można powiedzieć, no niezbyt jakiejś wybitnej sile. Ja odkłady dla siebie przeważnie robię dosyć późno, ponieważ zawsze najpierw te odkłady pierwsze, które są wykonywane, są one wykonywane po prostu na sprzedaż, a dla siebie oczywiście wykonuję je znacznie później, często gdzieś tam dopiero po lipie. Z uwagi na to one często nie są w stanie dojść do jakiejś dużej siły. Natomiast mi jest znacznie prościej na pewno taki odkład nawet wykonany gdzieś tam pod koniec lipca doprowadzić do takiej siły, aby był w stanie przezimować i na wiosnę był w stanie się rozwinąć, chociaż oczywiście różnica jest widoczna między tym odkładzikiem, tak, a załóżmy rodzinami, które w tej chwili mają nadstawki, które już coś tam próbują produkować. Tak naprawdę gdyby nie ta pogoda, to już tam by jakiś miód w tych nadstawkach był.
Ale wiem, że dla osób początkujących może być to na początku nieco utrudnione, aby z jakiegoś bardzo słabego odkładu osiągnąć później rodzinę w fajnej sile produkcyjnej, dlatego ja zawsze dla osób, dla których wykonuję odkłady, staram się to robić jak najlepiej i oczywiście możliwie wcześniej te odkłady wykonywać i gdzieś tam dostarczać, dlatego że takiemu początkującemu pszczelarzowi jest zdecydowanie prościej, jeżeli dostanie taki odkład w jakimś rozsądnym terminie. Tak jak widzimy, pszczoły przepięknie latają, przynoszą duże ilości pyłku. Na razie widzę, że dominują gdzieś trzy kolory. Stosunkowo mało widzę pyłku z mniszka lekarskiego. Więcej widzę z mirabelki. Zawilec się pojawia oczywiście, więc jest trochę rodzajów. Pszczoły też wentylują coraz bardziej intensywnie, ponieważ wentylacja jest oczywiście cały czas jeszcze zamknięta, ale ja już cały czas czekam na to, że pogoda się poprawi, przyjdą fajniejsze temperatury i będzie można powoli tą wentylację otwierać. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli film się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.